Siemano, Rodoman z tej strony, poniedziałeczek. Sorry, że nie było filmu z AMG, ale powiem wam go. Tylko wrzuciłem na ramę i w piątek trochę innymi tematami się zajmowałem, także nawet nic nie zdążyłem przy nim zrobić. Ale już robię i film się kręci, zaraz wam pokażę nawet telefon ustawiony. Słuchajcie, co? Michał tutaj składa tego, bo Kajmana, czy tam widzieliście, że stał, on był tu przodem uderzony, podłużnicę miał prostowane. Także wszystko pięknie. Szczelinki jak malinki. Jutro jeszcze tylko wymienimy dwie poduszki, bo poduszki są nowe, kupione, nie są regenerowane. Świder go wypoleruje. Zakładamy lusterka klamki. No i z tyłu jeszcze zmieniamy zderzak, klient kupił na Europę i lampy europejskie też nie będą przerabiane, także myślę, że jutro do południa ogarniemy ten temacik. Turbo 992, Turbo S dokładnie. Jak już wiecie, jest to ogarnięte. Jutro Świder je zabiera. Michał się zaczął rozbierać, tą klapę zdjął, ale tam to jest dla mnie ważne, bo miało wyjeżdżać jutro, ale klient dopiero będzie w czwartek, także i na jutro sobie spokojnie skończymy. Później Michał to rozbierze. No ja AMG pruję. Tutaj proszę. <laughs> Do kręcenia. To już poszycie zacząłem zdejmować. Jeszcze będę musiał tutaj do końca to wywalić. Tu roznitować. Zdjąć tu taką ramkę, w której się trzyma, zatrzaskiwany jest ten plasticzek taki, ta rynienka, bo pod to wchodzi poszycie. Tu wyciąłem sobie wcześniej, bo takie spineczki tu wchodzą, do których się kręci tą listwę taką ozdobną. Pokażę wam może na tej stronie. O, ta listwa, która idzie tu. I te kołki w ASO nie występują, podobno. Nie chcę się przekonywać. A tu sobie wyciąłem, fajnie je zdjąłem, odzyskałem. Także co, jutro już tu na pewno wszystko rozpierdzielę. Ćwiarę naciągnę, bo ćwiara to będzie tak naciągana, że wiecie. Aby tylko tu pociągnąć, bo poszycia to pozwalałem, bo to nie ma wpływu na pracę silnika, ale ćwiarę tak czy inaczej pociągnę, a mierzyłem samochód do tej belki, wszystko jest. Nawet chyba tutaj jak i w podłużnicę wchodzą, to ona jedynie coś tutaj ją spęczyło, nie wiem co, ale wymiar tam gdzieś do jakiegoś momentu trzyma. No, także tak. No i później pruję dotąd ten ramiak, on tutaj wchodzi i cała ćwiara z tą ramą dotąd wchodzi, później to poszycie zamyka się. I tyle. Tak to wygląda. Cycu w piątek skończył to Maserati. I pewnie w środę przyjdzie, będzie dar. Będzie dar. Dawcy, to już mamy to poszycie całe zdjęte.
Też wjeżdża w jednym kawałeczku, tak sobie klient. Tu ma jakieś takie uszkodzenia, wiecie, transportowe. Tu jakąś zaginkę czy coś, ale teraz to jesteśmy w stanie jeszcze pięknie zrobić, jakbyśmy mieli to w całości, bo jest dojście z drugiej strony. No także tak. No po GTR-ze później wchodzi R8. No i Porsche jutro wyciągam, zjeżdża Cayman i wjeżdża Porsche, bo muszę na czwartek je przygotować. I materiał z tym Porsche będziecie mogli obejrzeć na Stradale. I od razu sobie też jutro wyciągnę Maserati, żeby na środę miał cycu. I będzie pruto cycu. Także tak to wygląda. Powoli, powoli do przodu. Wychodzą tematy i zaraz, kurczę, znowu się najedzie tych tematów. Mówię wam, masakra. Także co? Dzisiaj macie tutaj taką przebitkę. No także, kurde, pięknie wyszło, powiem wam, tak niewdzięcznie. Może mam gdzieś zdjęcie, jak nie, to poproszę właściciela albo po winie znajdę w sieci. To wam pokażę, jak on był uszkodzony. On był tutaj uderzony całą lewą stroną. Pogięta wanna, dół, ta ściana i podłużnice chyba tam centymetr czy półtora przepierdzielone w prawą stronę. Trzeba było to wszystko ponaciągać, a sprężyny musieliśmy włożyć na swoje miejsce, bo chyba wyskoczył, jakby samochód wjechał w jakiś... Wyskoczył i te sprężyny się przestawiły. Nie wiem, o co tam chodziło. Chciałem wam poduszki pokazać, że mamy, ale nie mogę ich namierzyć. O, żeby nie było. O. Jest nówka sztuka z innego auta, nieregenerowana. I to samo kolanówka. A kolanówka leży tam. Dobra. Na dzisiaj to wszystko i co? Jutro wam dogram coś, w środę oczywiście wrzucę, a później kolejny film będzie pewnie pierwszy odcinek z AMG GTR w niedzielę rano. Tak to tu możecie zobaczyć, daszku nie ma. Daszek zdjęty. Dobra. Pozdrawiam, Doman. No i co, dobra, wtoreczek, ciśniemy, ciśniemy. Czerwone już złożone, zaraz wam pokażę tego czerwonego Caymana. No GTR tu już też popruty z grubsza. <laughs> Tej części błotnika tu nie ruszam, bo to i tak wyjeżdża stąd. Tu już tył, część podłogi wyleciało, teraz podniosę ramę do góry. Gumy poczyszczę. I tyle. Za chwilę zrzucamy, rozbieramy. Turbo S idzie już na lakiernię, bo on jest skończony z naszej strony. A jak już wspominałem, w czwartek przyjeżdża Robert ze Stradale. Będziemy kręcić materiał o tej 911 Turbo, tu o tej.
Oczywiście Michał zasiada, bo on lubi Porszakami pojeździć, żeby zobaczył, że BMW to nie wszystko, że Porsche też jest fajnym autem. Auto odpala, jeździ. No i co, wstawię na podnośnik i się widzimy. Później zaczniemy, muszę na czwartek je rozebrać. Tak naprawdę mam półtora dnia, a cały przód, tył do rozebrania. Oj, oj, oj. Masakra. Lecimy. Popraw się do prawej. Bo on ci trochę dupą ściąga z tego względu, że koło masz krzywe. No i dobra, turbinka już jest na podnośniku. Mamy dwie turbinki. Turbo S i Turbo 580, 650 koni. I ona była wylicytowana oczywiście na auta CH, bezpośrednie licytacje w Szwajcarii, także śmiało licytujcie, może Wam się uda takiego rodzynka. No, zwalamy zderzak, już szykujemy pod wymianę tego błotnika, który jest tutaj najmniejszym problemem, i wymianę wanny, która no standardowo Porsche ma tą wannę tutaj do kielichów, to jest standardowa strefa zgniotu. W ASO możecie kupić cały ten przód wanny, ona jest na takich wąsach wsuwana, kosztuje 120 tysięcy złotych do turbo, czy do Turbo S-a, bo to są takie same wanny. To nie jest wcale powiedziane, że tych przodów się nie wymienia. One są, tylko no trochę kosztują, 120 koła. No myślę, że przy tej wartości auta można się pokusić, aczkolwiek taniej wychodzi z używek, tak? Jeszcze Wam, poczekajcie, pokażę tego czerwonego Caymana, co tam stał, co mówiłem, że on jest do poskładania. O, już tutaj Sider go poleruje. Auto generalnie jest złożone, maskę ma otwartą, ale co tam. A ja coś podłożę, żeby mu się nie zatrzasnęła. Jeszcze Wam go i tak pokażę, bo jeszcze będzie złożone lusterka, klamki. Gruby musi założyć po polerce. Oczywiście dokładka, wszystkie te plastiki robiliśmy w Black Piano. Tak samo wloty Tomek lakierował te na silnik w Black Piano i tylny dyfuzor też jest w Black Piano. No do czerwonego mi się wydaje, że generalnie fajnie to wygląda, zwłaszcza że lampy są czarne. Przednie też są czarne, obrysówki kupione w ASO. Klient się romnął i zamiast kupić białe, to kupił po winie i pomarańczowe. One są do oddania. No. Klient jeszcze też zapomniał o tych plastikach, ale to już sobie we własnym zakresie to zorganizuję. A ten pod szybie prawdopodobnie u niego w domu leży, bo auto po zdjęciach jak przyjechało mam, że nie miało. A no i tak jedzie na wymianę szyby, nie? Poducha wymieniona.
Także też pięknie auto wyszło. Siemanero, Doman z tej strony, środa. No i co, obiecałem wam pokazać tego Caymana, już jedzie właściciel, co lepszy wiezie następnego GTS-a. Auto było uderzone przodem, bardziej lewą stroną, były przebite podłużnice, no i tak generalnie przód był zdewastowany. Naderwane kielichy i jakieś takie pierdółki. Także zobaczcie, jak wyszło. Samochód jest po serwisie u nas, wymienione oleje, filtry. Naprawiona wanna, naprawione podłużnice naciągnięte, tutaj bez wymiany elementów się obeszło, zaraz wam pokażę. On tak dostał bardziej lewą stroną i przeciągnęło wszystko do lewej strony. Nadkola są nowe pozakładane, poduszki powymienialiśmy, tylko klient nie przewidział, że jest pas strzelony, także jedzie samochód, on już gdzieś tam to da, nie wiem, czy będzie regenerował te pasy, ja już nie wnikam. Dlatego się poduszka świeci, no i po powietrze zaraz podjedziemy napompować, bo tak, no także tak wyszło. Wszystkie dokładki, które były w strukturze, są w black piano, czyli generalnie tak, wszystkie tutaj kratki black piano, czekajcie, wezmę szerokokątny, dokładka dolna, dyfuzor, tutaj przy kratkach, Tomek lakierował to na black piano. Ten plastik tutaj przy wlocie na silnik powietrza też jest black piano. I to samo zrobiliśmy całą czarną dokładkę z tyłu black piano łącznie z czujnikami cofania. Poza tym Tomek go trochę przepolerował całego, no bo był cały zaszczurzony. Cały przód jest lakierowany, no i oczywiście cieniowany na drzwiach, tak żeby nie było zbytnio widoczne, że auto było lakierowane, tak. Już wam pokazuję. Oczywiście błotniki są obydwa z ASO. Zderzak z używki w bardzo dobrym stanie kupiony. O. Także to wszystko udało nam się naprostować. Przednią ścianę nam się udało naprostować. Podłoga była cała powalona, udało nam się naprostować. O tu stary ślizg klientowi wrzuciliśmy na pamiątkę. Wszystkie plastiki te klient sobie dokupi sam, bo po prostu też o nich zapomniał. My składamy samochód, pytamy się, bo miał dokupić, tylko po prostu mu wyleciało z głowy. I pod szybie zostało u niego w domu.
Także kolejny projekcik wraca na drogi. A my co? Widzimy się, jak już będzie na lawetę ładowany i zobaczymy, co klient przywiezie nam ciekawego. Ja już widziałem na zdjęciach, to auto jest troszkę takie zdewastowane. Import Niemcy. Też jest to GTS i czarny, także też będzie przed Tomkiem kolejne wyzwanie. Bo wiecie, czarny kolor nie wybacza niedoskonałości. Dobra, ja przestawiam samochód i widzimy się być może jeszcze na hali, bo jutro Stradale przyjeżdża i szykujemy z Michałem na szybko tą 911 Turbo 992. I tak szybko Wam ogram mniej więcej, jak to wygląda już po rozebraniu do rosołu. No i co? I Michał wjeżdża niebieską 911 Turbo 991, by ją złożyć i też już wydać klientowi. No i dobra, kurczę. Czas fajrant. O tam cycu. Auta CH, DOMANproject, Świder Pine Garage. <laughs> Słuchajcie, no i co? Czerwona wydana, czarnej wam nie pokażę, bo czarnego GTS-a w Cabrio Boxstera przywiózł klient. Porsche ta, która była u Roberta ze Stradale, już rozebrana, tak naprawdę trzeba tutaj potuningować, trochę będzie tą wannę i będzie nówka sztuka funkiel niebita. Generalnie wjeżdżamy standardowo między kielichem a tą ścianą tutaj pierwszą. Dalej nic nie poszło. To jest takie typowe uderzenie strefy zgniotu. One wszystkie się tutaj składają przy prawidłowym takim uderzeniu, jakby można tak określić to, nie? Tutaj tył, o, auta CH. To Porsche jest wylicytowane w auta CH w bezpośrednich licytacjach w Szwajcarii. Także jakbyście chcieli sobie jakiś super samochód wylicytować, nawet i tańszy, polecam auta CH. No i słuchajcie, tutaj tylny wahacz. Póki co tylko to namierzyliśmy. I tak naprawdę większych tutaj nie było jakichś naprężeń, nie? No tak naprawdę, no geometria, tak wizualnie sprawdziliśmy. Nic więcej nie wygląda, żeby było uszkodzone. Błotnik do wymiany. Nawet nie ma co podejmować walki z nim. Tu jest w ogóle szczelina rozciągnięta, bo to jest za duża szczelina, bo błotnik jest przeciągnięty.
No, tam sobie GTR stoi, czeka, jutro do niego podchodzę. Co, Michał od rana sobie to turbo będzie składał, w którym całym przodem wjeżdżaliśmy. To, co tak pechowo dostało, że aż kielich tam zerwało. No i tak to wygląda w dniu dzisiejszym. Powiem wam, że też to będzie fajny projekt. Standardowy jak dla mnie, no bo głównie wszystko, co robię, to robię wanny. Przeważnie w Porszakach, no bo one, no tak się psują niestety. Poczekajcie, opuszczę i się widzimy. No, także nie wygląda tak źle. Powiem wam, ta gorzej wygląda jak ta, a ta jest mniej już uszkodzona konstrukcyjnie jak tamta. Także, a tamta wyglądała jak na kosmetykę. Także nieraz, wiecie, uderzenia potrafią mylić. No, także też będziecie mieli tutaj z tego fajny filmik. Teraz ze wszystkiego kręcę. Tutaj Caterhama już tak wyciągnęliśmy, bo widzieliście go tyłem, a już jest wyciągnięty. No magiel na pewno jest krzywy, bo jak się patrzy, to widać i jest w takim łuku. Tutaj ta rama jest do naprawy. Większość części, jak nie wszystkie, praktycznie są dostępne do tego auta. Oczywiście całe oblachowanie ściągamy. Zobaczymy, jeżeli to się uda fajnie naprawić, to to zostaje, to jest aluminium, jeżeli nie, właściciel, jeżeli to będzie dostępne w normalnych pieniądzach, o ile w ogóle będzie dostępna, z tego co mówi, to jest tak jak mówię, są dostępne części, to wymienimy, to nawet się nie będzie bawił. No, Caterham 7R485, jeżeli ktoś coś komuś mówi, to jest silnik z Escorta, Coswortha. No tu ma jakieś takie niuansiki, które będzie trzeba pousuwać. Tu wgniotka taka wybita, gdyby ktoś, to samo tu, tu. To auto też jest wylicytowane z auta CH. No, także tak. Słuchajcie, no i co? No i teraz ogłoszenie parafialne. <laughs> Kurde, gęba uwalona. Ogłoszenie parafialne. Świder, Tomek. Tutaj macie kontakt. Szuka lakiernika, bardziej takiego pomocnika lakiernika, kogoś, co też w razie czego by polakierował. Może być ktoś do przyuczenia jako pomocnik lakiernika, lakiernik. No, przyuczenia w takiej kategorii, że wiecie, no żeby chociaż miał pojęcie jakieś takie podstawowe, żeby to umiał przygotować, nie wiem, pod szpachlowanie, pod podkład, no cokolwiek, takie, żeby miał i był pojętny.
Więcej informacji pod tym numerem telefonu 731 916 118, Tomek Welświder. Także jak ktoś ma chęć, zapraszamy. Tomkowi przydadzą się dodatkowe ręce do pracy. No, praca przy fajnych projektach. Jak już ci, co śledzą, to wiedzą, fajne samochody robimy, nie robimy jakichś takich zwykłych rdzy i tak dalej, wszystko świeże. No i takie w miarę fajne, że auta, że można przy tym z przyjemnością popracować. No i tyle, no, więcej informacji udzieli Tomek. A póki co tę czwóreczkę tu sobie czeka. <laughs> Jutro pod to robimy wózek. Stawiamy to na takim wózku z przodu do przemieszczania. Zwolni się któraś rama i jakoś to w międzyczasie też będzie robione. Złożymy to. Ja sobie działam z AMG GTR-em, po AMG GTR-ze z tą R8 zaczynam. Wcześniej jeszcze robię też BMW, Mercedesa AMG GTS-a. Mam jeszcze takiego fajnego Boxstera GTS-a 4.0, wam go pokazywałem, ten zielony, on jest na sprzedaż, aby ktoś był zainteresowany. Mamy Macana na sprzedaż, 24 rok z bardzo małym przebiegiem. I mam też na sprzedaż, jakby ktoś był zainteresowany, ale teraz wam nie pokażę po nocy, zrobimy taki obchód. Są generalnie trzy auta na sprzedaż. Jest to Maserati Quattroporte Trofeo. Ktoś, kto się tym interesuje, wie, jak Trofeo wygląda. On jest 20 albo 22 rok. Jest niby nie mocno uderzony, ale to już wam pokażę, jak no będę go robił. M8 do chłopaków też już wyciągamy. Będą mechanikę tam ogarniali. O, także tak. Póki co film z AMG GTR-a wrzucę wam w niedzielę. Miał być w tą niedzielę, ale tak naprawdę no nic nie nakręciłem. Ale kręcę i kurczę, muszę zacząć to montować, bo się trochę tak... Znaczy no praktycznie każdy krok przy nim kręcę. Także troszkę się tego nazbierało. Jeszcze jutro, piątek. Także będzie więcej tego materiału. Z tej turbo nic nie kręciłem, bo Michał nawet nie kręci. Tam są jakieś zdjęcia. To może wam się postaram, ale to już jak będzie złożona, to ze zdjęć tam zmontujemy filmik i już pokażemy wam efekt finalny tego auta.
A póki co tam Cycu siedzi zmarnowany, bo już chyba przed 10 w nocy. <laughs> Się troszkę tu porządków robiliśmy, bo już kurczę tutaj dziada z babą brakowało. Trzymajcie się, pozdrawiamy i widzimy się w kolejnym filmie w niedzielę, a być może jeszcze piątek albo sobotę wrzucę taki właśnie vlog, co u nas słychać, a już z jakiejś naprawy to czyli AMG GTR. Pozdrawiam, Doman.
Pozdro.